Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak zrobić głośnik do telefonu razem ze wzmacniaczem. Będziemy potrzebowali yy, kabel mini jack, ja odciąłem akurat od własnych słuchawek. Tutaj mamy trzy kabelki, zielony, czerwony i biały, czasem zamiast czerwonego jest czarny. Yy, to jest przetwornica do gniazdka zapalniczki, w sensie kiedyś była, bo teraz to jest sama płytka. Tu się wkłada wtyczkę na U S B i tym można ładować telefon. Możecie zapamiętać z odcinka od powerbanku. Dwie obudowy na głośniki, choć niekoniecznie, zależy jak wolicie. Kabel U S B, trzy koszyczki na baterię, ja mam akurat trzy koszyczki po trzy baterie, a potrzebne baterii jest w sumie osiem, dlatego w jednym włożyłem sobie śrubę, która pełni rolę zwyczajnej zworki. Dodatkowo będziemy jeszcze potrzebowali klej na gorąco, dwa głośniki trzy watowe i jakąś sensowną obudowę. Ja mam takie niebieskie pudełko z Ikei. Było najważniejszym, jest to mały wzmacniacz, który na Allegro kosztuje około pięć złotych. I co my tutaj mamy? Podłączenie mini jacka, podłączenie pięć wolt i po dwóch stronach jeden głośnik trzy watowy i drugi głośnik trzy watowy. Cała płytka jest bardzo malutka, także myślę, że nie będzie się jej łatwo lutowało, ale i tak spróbujemy. Za pomocą markera na pudełku zaznaczamy miejsca głośnika. Nie będę już tego pokazywał, ale powiem, że w tym momencie musimy udać się do kuchni, rozgrzać na palniku jakiś stary nóż i wyciąć tutaj otwór na nasz głośnik. Po drugiej stronie zrobić to samo. Ja już moje otwory mam wycięte, teraz może przymierzę głośnik. Jak widzicie, pasuje, to nie musi być równo. Te wszystkie nierówności jeszcze zamaskuje ta kratka. Tak prezentuje się nasz kabelek U S B po zdjęciu izolacji. Mamy tutaj czarny, czerwony, zielony i biały kabelek. Zielony i biały odcinamy, nie będą nam one tutaj potrzebne. Będziemy korzystali z czarnego i czerwonego. Czarny to minus, czerwony to plus. Kabelki te od U S B musimy przylutować sobie do naszego wzmacniacza. Z mini jacka wychodzą trzy kabelki. Czerwony lub czarny, zależy, możecie mieć różnie. Biały i zielony. Do pierwszej literki L podłączymy kabel biały. Do drugiej T, takie odwrócone, czyli uziemienie, podłączymy kabel czerwony lub czarny. Natomiast do literki R podłączymy kabel zielony. Ok, teraz pozostaje nam przylutować głośniki.
Nasz mini wzmacniacz, jak widzicie, jest już zlutowany. W tym momencie zostaje nam jeszcze kwestia zasilenia tego. Mam tutaj kabelek pięć woltów i może moglibyśmy to teraz podłączyć do ładowarki i już by to wszystko działało. Jednak my chcemy, żeby to było przenośne, dlatego wam już pokazywałem tą przetwornicę do gniazdka zapalniczki od samochodu. Podłączymy to mianowicie tutaj. A do tego musimy podłączyć jakieś napięcie. Mogą być to dwie bateryjki dziewięciowoltowe, dwie dlatego, że jedna nie da rady. Lub po prostu, tak jak już wam pokazywałem, te koszyczki, zaraz się tym zajmę. Na razie podłączę to sobie do ładowarki i sprawdzę, czy zadziała. W tym momencie wzmacniacz cały czas jest podłączony do naszej przetwornicy, natomiast przetwornica jest podłączona do mojego zasilacza laboratoryjnego, jest ustawiony w tej chwili na tam dwanaście woltów. No i teraz myślę, że włączę muzykę i zobaczymy, co to będzie. Szczerze mówiąc, gdy kupowałem ten wzmacniacz, to naprawdę nie myślałem, że on będzie aż tak mocny, jednak jestem mile zaskoczony, że nasz głośnik naprawdę będzie się sprawdzał. Fajnie, że działa, ale pozostaje jeszcze jeden problem. Musimy całą tą, e, całe to ustrojstwo upchnąć w tym małym pudełeczku. E, w tym momencie przykleję głośniki za pomocą kleju na gorąco.
Jest, aby koszyczki połączyć szeregowo, to znaczy plus tego do minusa z tego, minus z tego do plus, plus tego do minusa z tego, a plus z tego zostaje i minus z tego. No, jeśli nie wiecie, o co chodzi, to obejrzyjcie odcinek o powerbanku, na pewno zrozumiecie. Chodzi tutaj o to, aby uzyskać dwanaście woltów. A jeśli baterie się skończą, to wystarczy odłączyć sobie ten kabelek i podłączyć do innej ładowarki. Nasz głośnik prezentuje się w taki sposób. Tutaj jest kabel na mini jack podłączony teraz do tableta. W międzyczasie dorobiłem jeszcze mały włącznik. Myślę, że to nawet jest kompaktowy rozmiar, jak na tyle, co tam upchnąłem. Ledwo się to zamknęło, zobaczcie sami. Spróbuję wam teraz to zademonstrować. To by było na tyle, będę się z wami żegnał. Zachęcam także do obejrzenia reszty moich odcinków. No i narka.